It's a revolution. It's a revolution.
Siemaneczko, witam was w moim pokazie, co biorę na urbex, co zabieram na urbex. Czekajcie, tylko drzwi zamknę, żeby nie było szumu. Co zabieram na urbex, no to już wam pokazuję. Mam wszystko przygotowane na łóżku właśnie. I tak, to po pierwsze, ze sobą kamerę tamtą sportową. Zabieram też do tego pokrowiec sportowy, wodoodporny. Dobra, to teraz część... A, jeszcze headstrap tam jest. Tu. Właśnie tu macie. Tu jest headstrap. Dwie latarki. Tutaj jeszcze jest ten, jak to ma. Gaz pieprzowy. Gaz pieprzowy, ile tu jest mam mililitrów? 50, jest go już mało, używałem go. Bardzo polecam brać gaz pieprzowy. Się przydaje. Latarka zwyczajna ze zoomem. O. Trzy tryby. O, widzicie? Trzy tryby. Jeden tryb. To jest ten mocny. Nie wiem, czy będziecie widzieć. O, może będziecie na zoomie widzieć lekko. Widzicie? Jeden tryb, ten słabszy, stroboskop i ten najmocniejszy. Jeszcze szybko jeszcze ustawię na ten najmocniejszy. Druga latarka, taka sama, tylko nie ma zooma. Ona ma sobie zoom. Takie same tryby. Mały, stroboskop i największy. No i do tego jeszcze dzisiaj idę po statyw jeden. Plus ten statyw zabieram, co teraz właśnie widzieliście. O, ten też zabieram. No i tutaj jeszcze leży plecaczek taki mały, bo mały. Ale jest, o, tu. Ten plecak. Bardzo polecam ten plecak, bo mi się go łatwo bierze na ten, bo jest mały, nie jest taki duży, także wiecie, można brać coś podręcznego, a nie ten taki duży, ale mam zamiar sobie kupić ten duży. No. I dzisiaj idę po jeszcze mały statyw taki, czekajcie, taki gdzieś statyw za 10 zł, żeby mieć właśnie i zabieram też, czekajcie, tą właśnie I też zabieram właśnie tą tutaj aparat, ten tutaj, co właśnie teraz się nagrywa. O tym aparatem teraz nagrywam kamerą. Będziecie mieli z drugiej perspektywy, z dwóch perspektyw. Tam teraz nagrywam, też biorę ją na urbexy. Czyli macie. Właśnie idę ją naładować. Obydwie. Także abym dziękował za ten urbex, za ten film. Nie wiem co może. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i wbijajcie na grupę Urbex Szczecin. Będziecie mieli tu napis właśnie. O, wy widzicie ten napis już. Tu będziecie mieli taki napis. Grupa moja. Także właśnie idę ją założyć. Nie no, że już jest na Facebooku. To się wytnie. Także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i wbijajcie na grupę, którą macie tutaj właśnie podaną. Także siemaneczko.